Pacjent głodny, pacjent niezadowolony. Z takiego stwierdzenia wyszli najwidoczniej radni powiatowi, bowiem jakiś czas temu na forum tamtejszej rady pojawiła się sprawa jakości jedzenia w tczewskim szpitalu. To pokłosie skarg samych pacjentów, którzy nie bardzo byli zachwyceni tym, co pojawiało się na ich talerzach. Czy jest szansa, że coś zmieni się w tym temacie? W szpitalu tłumaczą nam, że tak, właśnie firmę cateringową z Gniewa zastąpił podmiot z Gdańska.
Będzie catering wykonywało na rzecz szpitali tczewskich, będą dwie firmy. Te oddziały, które są w Tczewie, będzie obsługiwała firma z Gdańska, natomiast Z O L w Gniewie, zakład, który jest zlokalizowany w Gniewie.
Jeśli chodzi o ten tczewski podmiot tutaj dla tczewskich pacjentów, rozumiem, że to jest firma z doświadczeniem, tak?
Tak, jest to firma z doświadczeniem, duża firma, która obsługuje szpitale, ale także ośrodki wczasowe. Mamy nadzieję, praktycznie pewność, że pacjenci powinni być zadowoleni, no ale my jako, jako zarządzający szpitalem też.
Ile, ile dziennie posiłków wydaje tczewski szpital?
No, to jest ponad dwieście.
Ponad dwieście. Także wartość zamówienia?
No, to jest kilkaset tysięcy.
Nowa firma będzie świadczyć usługi przez najbliższy rok. Zarząd szpitala ma nadzieję, że jakość posiłków poprawi się.